Panie prezydencie, właściwie, panie przewodniczący, od ponad 30 lat Śląski Związek Gmin i Powiatów dba o interes gmin i powiatów.
Tak jest.
Czy ten głos jest słyszalny?
No, mam nadzieję, że jest słyszalny. Robimy wszystko, żeby takim był. Jesteśmy bardzo aktywni w Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu. Pokazujemy te problemy, które funkcjonują w naszych małych, lokalnych wspólnotach, czy to mniejszych miejscowościach, czy większych. Zbieramy swoje doświadczenia również. Jesteśmy trochę takim pasem transmisyjnym na te poziomy rządowe, ale też te poziomy związane z mediami, z dialogiem społecznym i mam nadzieję, że dzięki temu Śląski Związek Gmin i Powiatów jest słyszalny.
Czy ta sytuacja samorządów jest dużo lepsza niż była na początku?
No to jest pytanie bardzo trudne. Dzisiaj obradowaliśmy w Pilchowicach i mówiliśmy właśnie o sytuacji finansowej samorządów. Ona nas niepokoi. Dzisiaj przedstawialiśmy również raport pana doktora Czajkowskiego oparty o dane Ministerstwa Finansów, gdzie pokazujemy, że ten dochód własny gmin jest mocno uszczuplony w skali kraju. To jest właściwie strata 30 miliardów złotych. No też w przyszłości chcemy się zajmować sytuacją finansową gmin i powiatów.
Takie posiedzenia wyjazdowe zarządu to już właściwie tradycja?
Tak, to tradycja i bardzo dobry zwyczaj, bo tak naprawdę mamy okazję oglądać te nasze małe ojczyzny. Wójtowie, prezydenci, burmistrzowie zapraszają często właśnie, by z jednej strony zaprezentować swoje gminy, swoje sukcesy, ale też pokazać, co jest problemem i szukać wspólnie rozwiązania.
A jakie jest największe wyzwanie przed samorządem na następne 30 lat?
Ja myślę przede wszystkim stabilizacja prawa i stabilizacja podstawy finansowej. Z całą resztą sobie poradzimy. Mamy doświadczenie w pozyskiwaniu środków europejskich, chcemy współpracy europejskiej, chcemy współpracy między samorządami. No i myślę, że gdy będzie stabilne prawo i stabilne finanse, przed nami wtedy dobra przyszłość.
Ważne wydarzenie, posiedzenie Śląskiego Związku Gmin i Powiatów w Pilchowicach.
Po raz pierwszy w historii, można powiedzieć, mieliśmy przyjemność gościć Zarząd Śląskiego Związku, korporacji jednej z największych w Polsce samorządowej, która dba o interesy wszystkich samorządów, od tych najmniejszych po duże miasta. Bardzo owocne spotkanie.
Mówiliście o przede wszystkim finansach samorządu. Pojawił się ten głos. Jak tutaj ocenia pan sytuację w ogóle samorządów?
No oczywiście temat pieniędzy jest bardzo ważny, bo od tego jest uzależnione są nasze możliwości inwestycyjne. Tych problemów jest bez liku, jesteśmy od tego, żeby je rozwiązywać. Rzeczywiście dzisiaj akurat finanse dominowały, ale poruszaliśmy też wiele innych ważnych kwestii i przygotowywaliśmy się również jako zarząd do najbliższego zgromadzenia ogólnego, które już 16 czerwca w Bytomiu.